Myślę, że spora część graczy wyczekiwała tego momentu. Moi drodzy, w najnowszej aktualizacji do gry Bloons Tower Defense Battles dwa pojawi się Cobra. Jest to jednostka, która jest dobrze znana na pewno wszystkim graczom Bloons Tower Defense Battles jeden. My sobie dzisiaj obejrzymy film zapowiadający tę jednostkę, który pojawił się na oficjalnym kanale Ninja Kiwi, do którego link macie w opisie. Zachęcam śledzić ten kanał, ponieważ tam zawsze pojawiają się informacje o update'ach, zanim te update'y się pojawią. Ja dzisiaj postaram się wam również przetłumaczyć ten film, ponieważ jest on po angielsku, na tyle na ile potrafię. No i na końcu zagramy sobie jeszcze jedną grę rankingową w Bloons Tower Defense Battles dwa. Także co, dużo do zrobienia, nie zamierzam przedłużać, obejrzyjmy ten film, bo tak, pojawia się Cobra, ale nie będzie dokładnie taka sama jak w Bloons Tower Defense Battles jeden. Ale to zaraz wam pokażę. Dobra, więc zabieramy się za oglądanie. Tak jak mówię, filmik, który będziemy oglądali, trwa dwie minuty, ale ja go będę komentował, więc pewnie to trochę dłużej będzie trwało. Lecimy, bo jest dużo do omówienia.
What's up guys, it's Sam here at Ninja Kiwi Europe and welcome to a jam-packed one point ten update for Bloons T D Battles two.
Okej, na początku oczywiście wita się z nami Sam, którego bardzo dobrze znamy. On tak naprawdę zapowiada zawsze najnowsze aktualizacje. Z tego, co tam było napisane, to jest Community Manager. E, ja chyba nawet, jak miałem jakiś problem z Bloons Tower Defense Battles jeden, to pisałem właśnie z Samem, <laughs> także być może jeżeli mieliście kiedyś jakieś problemy z którąś częścią Bloonsów, to również z nim pisaliście. Ale no to tak tylko słowem wstępu.
So first up in this update, we're introducing our very first Battles two exclusive hero. It's time for Agent Jericho.
The name's Jericho.
Okej. Pierwszy bardzo, bardzo istotna wiadomość, czyli oczywiście najważniejsza sprawa w tym update'cie. Nowy bohater w Bloons Tower Defense Battles dwa, który jest bohaterem, tak jak tutaj zresztą sam powiedział, ekskluzywnym. Oznacza to, jest, jest to pierwszy bohater, którego nie ma w Bloons Tower Defense em, sześć, natomiast pojawia się w Bloons Tower Defense Battles dwa. Jest to bohater, który, tak wiecie, ma taki klimat specjalnego agenta, nie wiem jak to nazwać, coś w tym stylu, nazywa się Agent e, Jericho. E, chyba jakoś tak to się czyta, ciężko, e, ciężko, ciężko mi powiedzieć. Chociaż wiem, że przed chwilą e, w <laughs> ogóle <laughs> to jest taka trochę przeróbka e, Jamesa Bonda, bo to jest I have a li- license to pop, czyli mam licencję na przebijanie. E, nie wiem, czy oglądaliście Jamesa Bonda, tam też jest taki popularny, e, popularna, popularny cytat Jamesa Bonda i to jest prze... Nie mogę tego cytatu powiedzieć, bo mógłbym się narazić na demonetyzację, natomiast to jest prze, przerobiony właśnie ten cytat, który mam w głowie. No więc generalnie zobaczmy, co ten nasz bohater potrafi. Jestem bardzo optymistycznie nastawiony, bo jest to, tak jak mówię, pierwszy bohater, który pojawia się w Bloons Tower Defense Battles dwa, którego nie ma w szóstce. Jest to pierwszy w ogóle, pierwsze pojawienie się tego bohatera w jakiejkolwiek części Bloonsów.
Agent Jericho.
Jericho is an elite covert ops agent who uses high-tech subterfuge to sabotage and disrupt his opponents.
Turn up the pressure on your opponents with cheaper rushes and enhanced natural balloons, or even siphon away their cash with the Seize Asset special ability.
Okej, więc tak. Generalnie e, on ma w sobie sporo, tutaj e, było właśnie mówione, jest to taka postać do hmm, sabotażu, do wywoływania presji na przeciwniku już od wczesnych rund. Ogólnie, jeżeli pamiętacie, jak działały kobry, dla osób, które nie wiedzą, to od razu powiem. Kobry są generalnie jednostkami, które kiepsko atakują, chociaż jeżeli są w grupie, w Bloons Tower Defense Battles jeden była taka strategia, że stawiało się bardzo dużo kobry. One mają niezły damage za pojedynczym atakiem, natomiast tak jak zresztą tutaj możecie zobaczyć, E, niezły damage, ale to wolno atakuje, no i jest w stanie atakować tylko jeden balonik jednocześnie. W Bloons Tower Defense Battles jeden można było tych kobr nastawiać mnóstwo i wtedy to miało sens. W tej części tego nie zrobimy, no bo jest to bohater, więc możemy tylko jednego postawić. I generalnie jest to taka jednostka bardziej do sabotażu, niżeli do ataku. I tak możecie zobaczyć, w rundzie ósmej lecą już ba- balony z kamuflażem. I tak jest to jedna z... To nawet nie jest umiejętność, to jest pasywna umiejętność, tak? Czyli to nie jest nic, co musicie aktywować. Jest to pasywna umiejętność tego bohatera, e, która powoduje, że tak, niektóre baloniki mogą się przekształcić w kamuflaż. Co więcej, później, jeżeli to będzie tak samo jak w Bloons Tower Defense Battles jeden, to może się zdarzyć tak, że nawet Kobra może wam podnieść niektóre balony o jeden rank do góry, o dwa ranki do góry. O dwa chyba nie, nie, nie wiem. Pamiętam, że w Bloons Tower Defense, albo dodać też randomowe włas- własności, to znaczy balon może być nie dość, że podniesiony rank do góry, to jeszcze może być regrow i opancerzony, na przykład. Na przykład. E, tak, tak przynajmniej by było, jeżeli by to działało mniej więcej tak jak w Bloons Tower Defense Battles jeden. E, jeżeli pamiętacie, w Bloons Tower Defense Battles jeden, e, jeżeli nie, to powiem, kobrami grało się w taki sposób, że stawiało się ich mnóstwo i właśnie z tej umiejętności się korzystało. I przeciwnika nie wykoń... jakby ideą strategii nie było to, aby przeciwnika wykończył, e, żebyście wy wykończyli przeciwnika rushem, który wy wysyłacie, tylko po prostu kobry na tyle modyfikowały ten normalny rush. O, tu nawet możecie zobaczyć, że lecą zielone balony, a leci jeden regrow. Tak zupełnie jakby wiecie. Tak, tak, tak od czapy jest ten regrow tutaj, nie? No właśnie. I tak pamiętam, grało się w Bloons Tower Defense Battles jeden, że te kobry tak już modyfikowały ten normalny rush, że on zaczął się, stawał się bardzo, bardzo trudny. Kobry ogólnie było jed-, były jedną z trzech takich najpopularniejszych strategii w jedynce, także trochę mi krwi napsuły. <laughs> Lecimy dalej.
You can also send an invulnerable decoy balloon down their track to distract their monkeys from your
To jest coś nowego, nigdy tego nie widziałem, to jest bardzo ciekawy pomysł. O, widzę w ogóle, że można tak ulepszyć tę kobrę, żeby miała dwa pistolety. Tak samo było w Bloons Tower Defense Battles jeden. Ona wtedy trochę zyskuje speed ataku, z tego co pamiętam. Natomiast to jest bardzo ciekawy motyw. Ogólnie chodzi o to, że można wysłać decoy, to jest e, To jest klo-, to nie jest klon, to jest taki jakby hologram może? W jak, w, w, jakoś tak bym, bym to przetłumaczył. Natomiast jest to taki fake sterowiec. Możecie wysłać taki fake sterowiec. Ja podejrzewam, że on pewnie nawet nie zadaje damage'a, jak przeleci. E, to zapytacie, jaki jest sens. Otóż, moi drodzy, jeżeli, e, wszystkie jednostki przeciwnika, na przykład jeżeli przeciwnik ma snajpera i ustawi go na strong, no to ten fejkowy sterowiec będzie atakowany, no bo snajper jest ustawiony na strong. Przykładowo, jeżeli przeciwnik miałby, podaję taką dziwną sytuację, która raczej się nie wydarzy. Wszystkie jednostki ustawione na strong i najmocniejszym, e, na przykład wysłalibyście taki sterowiec, nie wiem jeszcze dokładnie, czy to się wysyła random, czy to jest umiejętność, czy... Tak, to jest umiejętność, tutaj widać, że to jest umiejętność. E, no to jeżeli wysłalibyście pod tym Regrow Rainbow Rush, to wszystkie jednostki i tak atakowałyby ten sterowiec, bo byłyby ustawione na strong. I wiecie, i ten Regrow Rainbow Rush dzięki temu mógłby dolecieć dużo, dużo dalej. Natomiast oczywiście tutaj trzeba wziąć poprawkę na to, że niektóre jednostki atakują obszarowo, tak, więc to się ich nie tyczy, na przykład tack shooter. Tack shooter to obojętnie, czy ustawicie na strong, first czy last. Ja w ogóle nie wiem, czy w tack shooterze da się to ustawić. No nieważne, lecimy dalej. Ale idea jest naprawdę fajna. Idea jest naprawdę fajna, to mi się podoba.
Their own wishes. And of course, with Jericho comes his cunning alt, Highwayman Jericho.
They call me Jericho. No doubt you've heard of me.
A debonair scoundrel who'll steal your money as well as your heart, Highwayman Jericho will steal a chunk of your opponent's cash with his stand and deliver special ability, and even send their own balloons back at them with
Mhm. To również było. Ok, czyli poza oczywiście klasyczną postacią mamy również skina i przypominam, w Bloons Tower Defense Battles dwa skiny różnią się umiejętnościami. To nie jest tylko, w sensie skiny do bohaterów, to nie jest tylko zmiana wizualna, to jest również zmiana, jeśli chodzi o umiejętności. E, I tutaj będziemy mieli coś, co e, poza również tam możliwością, tylko ja właśnie nie do końca kminię, czy będziecie mogli podbierać hajs przeciwnikowi, e, odbierać mu H P. Pamiętam, że w Bloons Tower Defense Battles jeden było coś takiego, że kobry mogły odbierać przeciwnikowi punkty życia. To było całkiem ciekawe. Pamiętam, kiedyś robiłem turniej, chyba, i przegrałem właśnie dlatego, że dotarliśmy do jakiejś finałowej rundy, nikt nikogo nie zraszował, ale gościu wtedy postawił ka- e, kobrę, czy coś takiego i odjął mi H P. Nie pamiętam, jak to było, odjął mi H P właśnie tą kobrą i ja przez to przegrałem. Generalnie w Bloons Tower Defense Battles jeden było w ten sposób, że kobry nie mogły was pokonać, w sensie tą umiejętnością zabierania życia. Mogły zabierać życie, ale do pewnego poziomu. To chyba był jeden punkt H P, czyli mogły wam zabrać życie do jednego punktu H P. I to po prostu działa w ten sposób, działało, bo teraz w tej części nie wiem, jak to będzie wyglądać, że co jakiś czas traciliście punkty życia.
I tutaj ta umiejętność jest bardzo ciekawa. Jeżeli przeciwnik was zraszuje, to możecie kobrą odbić jego, stero-, jego sterowiec na jego stronę. Oczywiście podejrzewam, że są limity, tak, czy to B F B, czy to zależy jaki sterowiec y, i zależy jaki poziom waszego bohatera, natomiast jest to mega fajny pomysł na tryb Play with Fire. Przypominam, Play with Fire jest trybem, gdzie wysyłamy również rusze na prze-, te rusze, które wysyłamy na przeciwnika, lecą na nas. I teraz możecie zrobić takiego, mam nadzieję, że to w ten sposób działa, takiego, e, place'a, <laughs> że tak to ujmę, że wysyłacie na przykład B F B, wylatuje i u przeciwnika, i u was, i B F B ze swojej strony przesyłacie do przeciwnika. I dzięki temu wysyłacie dwa B F B, tak jakby do niego. Mega ciekawy place, polecam, polecam rozważyć.
With the misdirection ability. Next up, we're staying on theme with a wicked new map, Cobra Command. Activate the panic buttons in the furniture to reveal more placement areas, and hit the alarm to open a secret passage on the opponent's side, letting the balloons take a shorter path towards the exit.
To jest ciekawe, bo chyba to jest pierwszy raz taka sytuacja, e, cofnijmy trochę, taka mapa, gdzie możecie coś kupić po swojej stronie i coś się dzieje po stronie przeciwnika, zamiast po waszej. Tutaj, tak jak widzicie, można otworzyć jakby ukryte przejście, e, balonom, jeżeli odpalicie przycisk po stronie przeciwnika. To jest super. E, to jest fajny pomysł, bo możecie na przykład, wiecie, wiecie, że przygotowujecie jakiś rush, odpalacie rush i klikacie ten guzik. Poza tym jestem prawie pewien, że część osób, które będą grały w Bloonsy, nawet nie obejrzy tego filmu i nie będzie ogarniało na tej mapie, co się dzieje na początku, więc to będzie łatwy sposób na winki. Bo zobaczcie, ta, ta trasa mocno się skraca, bo normalnie wygląda w ten sposób, z tego co widzę, i tutaj pewnie część balonów leci tędy, część tędy, nie wiem sam. A tak to patrzcie, jak to się skraca. Więc no.
Exit. Moving on to season twelve now, where we've added a bunch of epic new bling rewards, including a Jelly Z O M G skin, a Thunder Tower Boost effect, a nice cold brew emote, and more.
No i tu klasycznie e, mamy nowe skiny. Fajne. A kiedyś chyba coś podobnego widziałem.
There is also a collection of awesome Agent Jericho cosmetics from the Diamond Heist Showcase.
Podobna była.
Next, we've introduced all new accolades to the game. Accolades are achievements that can be collected by reaching
Okej, nie mam pojęcia, jak to się tłumaczy. Accolades, tak to jest tutaj powiedziane. Nie wiem, jak to się tłumaczy. W każdym razie będą to nowe odznaki, które będzie można, e, które będzie można przyczepić do swojego baneru. Więc moim zdaniem jest to również cał-, w ogóle tak zdałem sobie sprawę, miałem tłumaczyć ten film, a w sumie bardziej go opisuję niż tłumaczę. E, także sorry za to, bo w sumie chciałem wam to trochę bardziej przetłumaczyć, chociaż, chociaż opisuję to, o, co jest aktualnie mówione, więc no. W każdym razie, tak możecie sobie zobaczyć, tutaj mamy zlikowane parę, na przykład wygraj pięć gier bez e, utracenia życia pod rząd, wygraj pięć gier e, z First Bloodem e, pod rząd, got a five win win streak. To jest całkiem ciekawe, będę te odznaki pewnie farmił, zobaczymy, jakie będą.
certain milestones, which you can then show off on your profile.
like medals.
Proszę bardzo, można jako medale.
And finally, we've done another round of bug fixes and balance changes, a full list of which can be found in the update notes linked below. So that's all for this update. If you enjoyed this video, then please support it with a like, subscribe if you haven't already, and as always,
No. I tutaj, tutaj y, sam mówi, że to już wszystko, jeśli chodzi o te zmiany. Zaraz jeszcze sobie pogadamy w trakcie gierki. Pamiętajcie, że ja ten film wam podrzucam w opisie. E, także zachęcam, odwiedźcie Ninja Kiwi, zostawcie lajka. E, no i dobra, e, ja myślę, że przejdziemy sobie do gry i zaraz podyskutujemy o tym trochę bardziej. Ranked odpalony, lecimy. Dajcie znać w ogóle, co sądzicie oj. Skipnij. Skipnij, please. <laughs> Słabo. Bo ta strategia tutaj... Ja nie umiem grać na tej mapie, więc średnio. Armata myślę, że no, ze, ze strikerem ta strategia, że może być mocna. Jak to wygram, to mam B F B Colosseum. Dajcie w ogóle znać, co sądzicie o nowej aktualizacji. Czy w ogóle cieszycie się, że wraca Kobra? Jestem bardzo ciekaw, bo właśnie teraz to, to się będzie trochę różniło, bo Kobra wraca, ale jako bohater, co powoduje, że no mówię, automatycznie nie możemy... Nie będzie można zastosować strategii z Battles jedynki, tak? Czyli spamowania kobrami, no bo kobra może być tylko jedna, tak? Teraz tylko, tylko bohatera możecie dać, więc jestem bardzo ciekaw, naprawdę bardzo ciekaw, jak to w praktyce wyjdzie, jak się będzie grało na to. E, możecie dać znać, może macie jakieś, jakieś predykcje. A jeszcze w ogóle zapomniałem powiedzieć, przypominam, że można wpisać kod e, O J C w Bloons Tower Defense Battles e, dwa i Bloons Tower Defense sześć. Można wpisać kod w sklepie, e, jeżeli macie ochotę, żeby mnie wspierać. Bardzo, bardzo za to dziękuję. E, no, to tak jeszcze tylko chciałem powiedzieć, że kod O J C w sklepie Bloons Tower Defense Battles dwa i Bloons Tower Defense sześć. Wielkie dzięki. Wracając do update'u. Jestem bardzo ciekaw, tak jak mówię, nie będzie można przyspamować kobrami, więc czy ten bohater będzie dobry, czy słaby? Ciężko mi powiedzieć. Za dużą zaletą kobry, tak jak już wspominałem, w Bloons Tower Defense Battles jeden było to, że można było nią naspamować. Tutaj takiej możliwości nie mamy, więc nie wiem, co o tym myśleć. Na pewno tego bohatera będę testował. Swoją drogą wydaje mi się, że ta aktualizacja wychodzi gdzieś we wtorek? Chyba że pojawi się szybciej, bo ja założyłem, że na nowy sezon będzie aktualizacja. Ale jeżeli pojawi się szybciej, bo jeżeli wyjdzie we wtorek, to się fajnie będzie składało, bo ja mam w środę, jeszcze nie mam, ale wezmę sobie urlop w pracy, więc mógłbym naprawdę pocisnąć tą kobrę. Wtedy jakoś może wylewelować, no zobaczymy, jakieś tam, widziałem, że na tym, e, nie wiem jak to się nazywa, ten Trophy Road? <laughs> e, że, że będzie można, w sensie, że będą itemy do zdobycia. Ej, czekajcie, gdzie on postawił farmę? Ja, wiecie, ja muszę podpatrzeć. Patrzcie, dwieście pięćdziesiąt kosztuje usunięcie tego i można postawić tam farmę. Nie wiedziałem tego. Będę wiedział na przyszłość. Będę wiedział na przyszłość. Już się czegoś nauczyliśmy, <laughs> zobaczcie. Ja nie wiedziałem, że tylko dwieście pięćdziesiąt. E, natomiast wiem, że będę musiał zaraz coś ulepszać, bo nie będzie kolorowo. Ale czy zmieści się tu mak? Okej, zmieści się. To akurat spoko.
Dobra, ulepszmy sobie tak. No, więc ja jestem... Czy pozytywnie nastawiony? Jestem bardzo ciekaw. Jestem bardzo ciekaw, jak ta kobra będzie działać. Eee, no, mówię, na pewno to jest taka fajna bardzo postać do trollowania przeciwników. To jest tak, mówię, to jest... Kobra sama w sobie nie, nie... I to widziałem też na tym filmie, więc to jestem pewien, że w Bloons Tower Defense Battles dwa też tak będzie. Ona nie jest sama w sobie mocna, tak? Nie ma dużego damage'a, trochę golda generuje, ale też nie jakoś bardzo dużo, Benjamin jest dużo lepszy i tak dalej, i tak dalej. Ale do sabotażu, do takiego trollowania, do, do wysyłania mocniejszych rushy na przeciwnika to jest naprawdę super, e, super sprawa. No jestem bardzo ciekaw, tak mówię, jak to w praktyce wyjdzie. Głównie ciekawi mnie właśnie ta, ta dyspropor-, znaczy ta dysproporcja, ta różnica pomiędzy tym... Zepsułem w ogóle, dlaczego ja tak zrobiłem? Dobra, zagrajmy pod dwie farmy, chociaż ja zazwyczaj wolę grać pod jedną trzy dwa, e, trzy dwa... O, to już jest dziewiąta runda, no właśnie. Zazwyczaj wolę grać pod jedną farmę, którą sobie ulepszam. Dobra, zostawmy te pięćset czternaście przychodu. Grajmy na te dwie farmy. Moje zazwyczaj trzy dwa zero wolę, no ale niech już będą dwie farmy dwa zero zero. E, bo my, moi drodzy, będziemy tu potrzebowali zaraz... Czego? Aha, w ogóle to kosztuje trzy tysiące sto. Ciekawe od kiedy. Pewnie już od dawna, ale ja nie ogarnąłem. Okej, ma zdejmowanie camo. Okej. Pancerz to bez sensu. Ja to zaraz skontruję. Dobrze, w odpowiednim momencie tego nekromantę. Natomiast Wall of Fire jeszcze by się przydało i będzie git. Wall of Fire jeszcze. No i super. Mm. On w ogóle pada od fioletów. Nawet niekoniecznie od fioletów. O wow. O wow, wow, wow. Ładnie się wybronił. Okej, i też widzę, że ja... Okej, nie mam Wall of Fire ostatecznie, że mi zlikował trochę H P. Okej, spoko. No to w tym momencie próbuję dobić jakoś z tysiąc przychodu. Coś takiego. Poza tym w ogóle jestem też fanem tych odznak, które będzie można pokazywać na swoim profilu, natomiast uważam, że to może być trochę niebezpieczne. Znaczy, zależy jak oni zrobią te odznaki, ale może być tak, że na początku sezonu, czy też zaraz po aktualizacji, bo też nie wiem dlaczego zakładam, że nowa aktualizacja pojawi się z nowym sezonem, bo nie zawsze tak jest, e, z tego co pamiętam, e, że może być to niebezpieczne dla początkujących graczy, bo może się okazać, że na przykład odznaki nie będzie znaczenia, czy wbijacie je na rankingach, czy na normalnych grach. Więc może być tak, że dużo dobrych graczy będzie farmiło te odznaki na, po prostu na casualowych meczach. Na początku. Tak się może przytrafić. I no to by było kiepskie dla, dla nowych graczy. Okej, ja się przez reaktor nie przebiję raczej w tym momencie.
Mhm. To jest w ogóle dobre miejsce na reaktor. Łódź podwodna tu to jest w ogóle dobry, dobry deal, bym powiedział. Natomiast to nie jest tak, że przez reaktor nie da się przebić balonami, że trzeba od razu sterowce wysyłać. Nie jest tak. Natomiast na pewno w aktualnej konfiguracji e, no nie byłoby to zbyt łatwe. <laughs> Tyle mogę powiedzieć. To kosztuje pięćset. O, to kosztuje dwieście pięćdziesiąt. Ja sobie to usunę. I tu postawimy maga ulepszonego e, trzy zero dwa. Taki wiecie, mag pod sterowce. Bo on ma duży zasięg. No, to jest... Wydaje mi się, że to jest dobre miejsce. Dobra. Oho. Muszę zboostować chyba, żeby ten mag pokonał te balony. Nie wiem sam, kurczę, no miał ten totem z drugiej strony. Hmm. Czy on to wybroni? Dobrze. On, on teraz wyśle znowu sterowiec prawdopodobnie. Dobra, teraz leci zwykły sterowiec z gry. Okej, zestunował w słabym miejscu zestunował, w bardzo słabym miejscu zestunował. Dawaj B F B od razu. Wygrałem. Mogę to zboostować. <laughs> Spoko. No, udało się wygrać. No, ciekawy, ciekawy mecz. Dobrze, że tego, dobrze, że pomyślałem o tym magu, nie? Pod sterowcem. Dobrze, że o nim akurat pomyślałem. Mówię, e, trzy zero dwa, bardzo dobre miejsce też na tego maga tam było. Nawet nie wiem, czy musiałem to boostować. Ale już wolałem, wiecie, właśnie nie chciałem takiej sytuacji, jak on miał. A już opancerzone ceramiki na reaktor są bardzo dobre. Zwłaszcza, że on tam już nie miał tak dużego, mm, jakby tak dużego zasięgu na tym reaktorze. Nie wiem, jak to powiedzieć. Okej, e, mam jakieś zadanka porobione, super. Ale strasznie słabo w sumie. E, ale chyba nic mnie stąd aż tak nie ciekawi. Znaczy, ciekawi mnie to, ale już tego nie zdobędę. To jest ramka. No, nie zdobędę tego. Chciałem, ale nie miałem czasu w tym sezonie bardzo dużo grać. Ale będę próbował. E, może wbiję jeszcze Hall of Masters. Zobaczę, zobaczę. Jacy gracze na ten moment są w Hall of Masters? To jest jeszcze pytanie. E... Okej, po prostu wszyscy pozmieniali sobie nick na to samo. O co tu chodzi? <laughs> O co tu chodzi? <laughs> No okej, cieszę się bardzo. E-sports. <laughs> O, patrzcie, ten gościu jest pierwszy raz w Hall of Masters. On ma prawie więcej przegranych niż wygranych. Na rankedach ma więcej przegranych niż wygranych. Czy mi się wydaje? No czekajcie. On ma... No tak, no ma więcej przegranych, jeżeli, jeżeli się nie mylę, niż wygranych. Wow. To jest możliwe, bo winstreakiem mógł wbić, nie? Okej, no nie wiem. Okej, widzę, widzę jaką strategią gra. Najczęściej. Też jest słabe, że nie można pofiltrować, w którym sezonie. Bo to jest zupełnie niemiarodajne Top Monkeys. To jest zupełnie niemiarodajna metryka. Zobaczcie, zaraz zobaczymy, co u mnie jest Top Monkeys. <laughs> Ja już niczym, wiecie, ja tylko tak shooterem gram. Tutaj z tych, tych. Ninja Mapką już dawno nie gram, a to jest Top Monkey, bo ja w pierwszym sezonie tym dużo grałem. Zobaczcie, ja mam Ranked Battle. Ja mam lepsze statystyki niż tamten, tak mi się wydaje, więc powinienem... Jakbym się spiął, to wydaje mi się, że dam radę. Ale no, muszę, muszę się spiąć. Ode mnie to tyle, moi drodzy. Dajcie koniecznie znać, co sądzicie o nowym update'cie. Trzymajcie się ciepło, miłego dnia wam życzę. Cześć!